Witam Was serdeczniutko, milutko, cieplutko w ten świąteczny, lany poniedziałek. Mam nadzieję, że dzisiaj mnie ryby ponownie nie zleją, jak na zawodach. Jak na metodę odległościową, ja jestem zadowolony. No, siemka, siemka, kochani, witam Was serdeczniutko, milutko, cieplutko w ten świąteczny, lany poniedziałek. Mam nadzieję, że dzisiaj mnie ryby ponownie nie zleją, jak na zawodach. Dzisiaj jestem oczywiście na tym swoim miejscu, gdzie tu odbywam treningi, gdzie rozpoczynałem sezon. No prawie, że gdzie tutaj zawsze łowię. A dzisiaj chciałem się skoncentrować, bo za 2-3 tygodnie mam ponownie zawody, ale już okręgowe. I chciałbym, jakby powiedzieć, udoskonalić tą swoją technikę odległościową. Co prawda dzisiaj będę łapał techniką odległościową, nie mając kołowrotka typowo przystosowanego do odległościówki i nie mając wędki typowo przystosowanej do tej metody. Chcę pokazać, że też można tą metodą połapać. Woda płynie tak na 1,5 grama i od tego zacznę.
A tak, bez piny, delikatnie, fajno podszkolić trochę swoje umiejętności. Przede wszystkim gruntowanie, przede wszystkim dobrze wyważenie spławika i reakcje na nabrania. A efekty zobaczycie sami. Dobrze, kochani, ja już się biorę za rozrabianie zanęty dzisiaj. Dzisiaj będę poławiał zanętą konopie anyż. No już widzieliście, kto reprezentuje tą firmę. Zanęcamy.pl. Do tego dodam troszkę konopi i troszkę kolendry, żeby ten zapach był bardziej intensywny, bo niestety, no bądźmy szczerzy, no nie jest zbyt intensywny ten zapach. Oczywiście wziąłem też jeszcze inne ziołowe, takie ukierunkowane pod płotkę dopalacze. Zobaczymy, czy to użyję. 1,5 litra ziemi torfowej, no i 2 kg gliny wiążącej. Podam to z procy, oczywiście trochę muszę i procę poćwiczyć. Umieszam to wszystko razem, sparzę pinki i będę łapał albo na rubisa, albo będę łapał na ochotkę. Dobrze, kochani, to taki trochę długi ten wstęp, ale nikt nas nie goni, spokojnie, powolutku, pomalutku. Można swoją technikę szlifować. Mam nadzieję, że efekty już niedługo będą. Nazywam się Tomasz Guzek i zapraszam na weekendowe łowienie. Jeszcze tylko dodam, że rybka fajno, ładnie, ładnie oczkuje, spławia się. Mam nadzieję, że dzisiaj coś połowimy. No to hejka, kochani, do później. Dobrze, kochani, okej, tu już mam rozrobioną zanętę. Teraz tu lepię kulki. Tak jak mówiłem, ziemia torfowa plus glina wiążąca brązowa plus kilo zanęty anyżowo konopie. Rozmieszałem razem. Do tego dołożyłem trochę konopi, dołożyłem jeszcze kozieradki i pieczywka fluła. Oczywiście sparzyłem pinki. I tutaj wszystko mieszam. Teraz lepię kulki, trzymam bez robaków, czyli tak zwane trochę luźniejsze, żeby to tam stworzyło jakiś malutki dywan. 7 kulek tak gdzieś zrobię z robakami i 3 kulki takie twardawe, ale to sobie odsypię z klejem. No i zobaczymy, co będzie. Wygruntowałem. Gdzieś grunt mam tak niecałe 2 metry pod drugim brzegiem. Widać, że tam ładnie rybka się spławia. Mam nadzieję, że coś dzisiaj ugram.
Litr tej całej mieszanki sobie odsypię. Dołożymy trochę kleju, żeby tamte kule troszkę dłużej postały. Oczywiście. A, i to taki jest mini betonik. I reszta na zanęcenie. I zobaczymy, jak rybka będzie reagowała. Mam nadzieję, że zareaguje. Tu mam ochotkę, co prawda no nie przyłożyłem się do niej. Widzę, że martwa jest. Mam tam jeszcze, kupiłem świeżą z pudełka, będę od razu. Jeżeli się coś tutaj... Zobaczymy, ile to będzie przeżyło tych ochotek. Jeżeli nie, to dodam do zanęty, a będę łowił te z tych nowych. Zacznę od Rubisa. Jest dosyć ciepło, już chyba z tydzień, dwa tygodnie, ponad tydzień było ciepło. Ta rybka powinna już pobierać tym większy pokarm, ale wszystko zobaczymy, wszystko w trakcie łowienia. <laughs> Najważniejszy licznik jest. O, to jeszcze mi zostało z zawodów 4 jazgarze. Oczywiście zerujemy. Jeszcze taki mały zabieg kosmetyczny. Popsikam na żyłkę, jakby wiecie, odtłuszczę. Akurat jeszcze tam, gdzie chcę nęcić, to jakiś patyk płynie.
Kurwa mać. Oj. No nie za bardzo te zanęcanie wychodzi tą procą. Jeszcze długo, długo, długo. I jedziemy. Tego Tomka to na klatę.
Coś procą.
No dobrze, kochani, to na dzisiaj kończę te dzisiejsze łowienie, świąteczne łowienie. Dzisiaj, jakby to powiedzieć, łowiłem zestawem telefloatem 3,15. Jest to zwykła teleskopowa do rekreacyjnego łowienia. Idzie fajno połowić na odległościówkę metodą odległościową. O, i stary kołowrotek. Nawet nie wiem, ile on ma przełożenie. Żyłka główna, jak tu widzicie, to jest szesnastka. Haczyk szesnastka, przypon dziesiątka, długości 20 cm. Oczywiście na zestawie tu jest siucina, przy krętliku siucina sygnalizacyjna. To jest główne obciążenie, dość wysoko. O, i tu jest krętlik, to jest cały zestaw długości metra. Spławik na stałe.
I wagler 1,5 gramowy. I to dzisiaj mój cały zestaw, kochani. Dobrze, kochani, no to ja teraz tutaj już sprzątam. A my widzimy się na ważeniu i podsumowaniu dzisiejszego świątecznego <coughs> łowienia. No hejka. Dobrze, kochani, a dzisiaj złapałem rybek aż 27. Staje się tu normą, że <laughs> do 30 chyba. No dobrze, kochani, to na dzisiaj kończymy ten świąteczne łowienie. Cały czas ciąg dalszy doskonalenia swoich umiejętności. I powiem tak, no dzisiaj no coś tam złapałem, jestem nawet zadowolony, bo 3 rybki mniej niż na tyczkę. Wagowo zaraz sprawdzimy, ale bym złapał więcej. Kochani, bym złapał więcej. Już nie chodzi o zanętę, tylko chodzi o niestety nieumiejętność podania zanęty procą. No niestety muszę to przećwiczyć, bo naprawdę nie wychodziło. Jak z ręki wpadały tam kule, to pięknie rybka stała, była cały czas, znaczy no była cały czas, wchodziła, wychodziła, wchodziła, wychodziła, ale to jest moja wina, ponieważ nie donęcałem systematycznie i obficie. Dobrze, kochani, no to mówię, jak już powiedziałem, jestem zadowolony. Wychodziło wszystko, grunt dobrze ustawiony, spławik dobrze wyważony, odległość bardzo dobra, wymierzona, refleks był, spławik się dobrze spisywał, wędka się też dobrze spisywała, kołowrotek, no do życzenia, ale ze starości to niech będzie. A co teraz? No teraz będziemy ważyć, kochani, nasze rybki, moje rybki. Zobaczcie. Jak na metodę odległościową ja jestem zadowolony. No nic, kochani, bateria przy kamerze mi padła. Jak tutaj widzicie, jest 2,62 kg. Ja jestem zadowolony. Dobrze, kochani, teraz rybki wracają do wody. Dobrze, kochani, dziękuję, że żeście byli w ten świąteczny dzionek. Ja już się powoli zbieram. Trzeba zjeść świąteczny obiad do kościółka i jutro do pracy. A my widzimy się za tydzień. No hejka.